Siemanero, siewero, tu Rolnik Nieprofesjonalny. Dzisiaj taki dość ciekawy, ale myślę, że kontrowersyjny temat. Sieję rzepak po rzepaku. Dlaczego? To powiem za chwilę. E, tutaj kilka słów wstępu. E, ten rzepak sieję dzisiaj siedemnastego sierpnia. Wrzucam go przed filmami e, z siewu pasowego. Tu po prostu no trochę ciężko, że tak powiem, się wyrobić z czasem i, i, i przysiąść do obrabiania tych filmów. Ten będzie w ciągu. Tam mam trochę pod muzykę, trochę, że tak powiem, poszatkowanego materiału i po prostu trzeba do tego przysiąść. A że jutro mały wyjazd urlopowy, jednodniowy, to stwierdziłem, że wrzucę ten film troszeczkę prędzej. Ale dlaczego tutaj rzepak po rzepaku jest wysiewany? No jakby to powiedzieć, totalnie nieprawidłowo agrotechnicznie i przeciw dobrej praktyce rolniczej, ale tutaj no mamy taką sytuację, że to pole, na którym znajdujemy się teraz, jest to pole z tą piątą klasą, gdzie był w tym roku Trezor. Jak pamiętacie, rzepak wypadł bardzo fajnie. I tą działkę łączymy z działką, która jest obok. Tam już płot został obalony, skarpa zrównana. Zostały drzewa, nie zdążyliśmy tych drzew powycinać, <clears throat> więc jeszcze mała przeszkoda na drodze będzie. Ale no już będziemy tutaj jeździć sobie po prostu po całości. Te dwa pola kupowaliśmy na dwa raty, dwie raty. I były to pola w trzech częściach. Pierwsze dwie części połączyliśmy od razu. Potem tą część, to dwa trzydzieści, stwierdziliśmy, że nie będziemy tego dołączyć do tamtej lepszej części, wydawało nam się. No bo tutaj piąta klasa, no to mówimy, będziemy to obrabiać oddzielnie, ale okazało się, że no jest glina pod spodem, że wcale ten piach nie jest tutaj aż taki zły i no plony zaczęły pokazywać to, że warto te działki sobie połączyć i po prostu się nie bawić, tym bardziej, że no widzicie, tych słupów tutaj na tej działce jest u mnie dość dużo. Działka wchodzi, wchodziła w dwa kliny, teraz dzięki połączeniu po prostu te kliny nam się przesunęły. Troszeczkę na tym drugim polu będziemy mieli na ukos, bo tam z jednej strony ten Clearfield będzie aż tam wchodził na tą starą, powiedzmy, działkę piętnaście czy szesnaście metrów z jednej strony, ale no dzięki temu po prostu usprawnię sobie pracę na tym kawałku. No i dzięki temu też zaoszczędzę czas, bo no niestety, ale te kliny, kliniki, te słupy, tutaj był jeden wielki slalom i tak no słupy zostają, ale przynajmniej będę miał połączony jeden kawałek. No i tak wypadło, że w tym roku tutaj był rzepak, więc no albo czekamy kolejny rok, albo e, łączymy, że tak powiem, w tym. No i siejemy rzepak po rzepaku, no bo na tej dużej działce właśnie jest rzepak Invigor jedenaście sześćdziesiąt pięć posiany e, pasowo. No i co? No stwierdziłem, że albo wóz, albo przewóz łączymy, bo wiecie jak to jest ze sprawami odkładanymi w czasie. I stwierdziłem, że posieję tutaj rzepak Clearfield, żeby poradzić sobie z samosiewami rzepaku, które na sto procent będą po tym rzepaku tradycyjnym. Ogólnie, jeśli chodzi o uprawę rzepaku, no moja taktyka jest taka, żeby rzepak był na polach e, możliwie jak najrzadziej. Raz, że mamy słabsze ziemię, dwa, e, żeby ograniczyć choroby. Tutaj w tym roku e, rzepaki trafiają na działkę na przykład jak tamta pierwszy raz e, i na działki na Cekcynie, gdzie rzepak na jednej działce był cztery lata temu, na drugiej był pięć lat temu, e, więc bardzo dawno temu. Ogólnie no tutaj rzepaki najlepiej uprawiać jak najrzadziej, ze, przede wszystkim ze względu na choroby, ale nie tylko, bo tak naprawdę możemy po pewnym czasie doprowadzić do tak zwanego wyrzepaczenia pól, czyli po prostu rzepak już nam się przestanie udawać, nie będzie nam tutaj e, chciał on zbytnio e, rosnąć. E, no i też to badania pokazują, że, że jeśli ten rzepak jest rzadziej na polu uprawiany, to no, te plony też są wyższe. Tutaj od kilku ostatnich lat no, teren, okolica boryka się z tym, że te plony mimo dobrej agrotechniki i tak dalej nie są zbyt e, ciekawe, zadowalające. E, no ale no nie ma co ukrywać, jest to też e, w wielu miejscach przyczyna właśnie tego, że płodozmian wyglądał typu rzepak pszenica, rzepak pszenica albo rzepak pszenica, pszenica, rzepak. I ten rzepak pojawiał się co drugi albo co trzeci rok. No i niestety, e, jak to się mówi, ziemia powiedziała dość. No jest to ciężki ogólnie temat, no bo rzepak jest jedną z bardziej opłacalnych roślin, przynajmniej był. I teraz no, zrezygnować z tego rzepaku, no trochę ciężko, ale mm, No dylemat, po prostu dylemat. Ale tutaj no, w literaturze można znaleźć, że jeśli jest to nowa działka, a tutaj no ten rzepak, ten trezor w tym roku był po raz pierwszy, jeśli jest to nowa działka, rzepak po rzepaku może nawet plonować lepiej niż rzepak e, siany pierwszy raz. No są to działki nowe, są to działki e, bez chorób przepaczanych e, i co za tym idzie, e, działki, że tak powiem, no relatywnie lepsze niż te, na których rzepak już tam kilka razy był. I co też ciekawe, no rzepak teraz, który obumiera, te korzenie obumierające, po prostu stworzyły już pewnego rodzaju, że tak powiem, korytarze, tunele, dzięki któremu w glebie te nowe korzenie będą mogły bezproblemowo, że tak powiem, ciągnąć w dół. No ale ogólnie mówię, tutaj nie ma co z gęstością, że tak powiem, widywania, siania rzepaku na polu przesadzać. No i do tego, do czego tutaj dążę? Posiałem w tym roku Clearfielda. Ciekawa technologia, czyli no Clearfield. Możemy zwalczyć w tej technologii rzepak w rzepaku. Czyli jeżeli ja będę miał samosiewy Trezora w Invigorze, bo jest to odmiana Invigor jedenaście sześćdziesiąt sześć, bliźniaczo podobna do jedenaście sześćdziesiąt pięć, którą mam tradycyjną właśnie na polu obok, ale poszukiwałem dwóch takich odmian, które będą po prostu wegetacyjnie do siebie bardzo podobne. I właśnie trafiło na te dwa Invigory. Dzięki herbicydowi Claravis, Metazachlor, Imazamox i Chinomerak możemy po prostu wyczyścić to pole z tych samosiewów tradycyjnych. Ale nie tylko, no bo tak naprawdę możemy wyczyścić to pole z chwastów krzyżowych, które gdzieś tam w tradycyjnym rzepaku mogą stanowić problem. I dla mnie technologia Clearfield jako tako jest technologią, która powinna być wybierana, która powinna być stosowana w trzech przypadkach. Przypadek pierwszy, no to może zacznijmy od tych chwastów, czyli jakaś uciążliwość takich chwastów krzyżowych. Druga sprawa, jeżeli rzepak mamy na działkach po gradobiciu. No niestety <clears throat> na to wpływu nie mamy, a po gradobiciu, no wiadomo, te ilości nasion rzepaku są zdecydowanie większe. No, można przyjąć dwie, trzy tony samosiewów, które trafiają do gleby, a no rzepak jest yy, niestety chwastem.
e, dość ciężkim do zwalczenia w następnych uprawach i e, no, potrafi latami wychodzić z gleby, szczególnie jeśli jest to jeszcze gdzieś tam głębiej wymieszane, głębiej zaorane i niestety, ale często mogą być właśnie przez to problemy. I trzecia sprawa, no czyli jakieś takie wypadki losowe, nazwijmy to. No mówię, no taki trochę dylemat sam mam, jak to wyjdzie tutaj. Jestem sam tego ciekaw, szczerze mówiąc. Pierwszy raz Clearfielda sieję i będę miał z nim do czynienia, więc zobaczę tutaj na własnej skórze, jak to będzie wszystko wyglądało. Bo mm, jeśli mamy problem z samosiewami już w takiej tradycyjnym płodozmianie, właśnie takim za, może za częstym płodozmianie z rzepakiem, nie wybierałbym Clearfielda, bo to jeżeli mamy problem z samosiewami, to jest znak, że ten rzepak po prostu jest za często. No i sami, że tak powiem, się możemy <coughs> zapędzić w tak zwany kozi róg. I niestety, no wtedy bym tego odradził, bo samosiewy samosiewami, ale potem problemy z kiłą i tak dalej. Więc jest to temat trochę szerszy. A ja tu widzę, że znajomy idzie, więc się wyłączam. I trochę pogadamy o życiu, trochę pogadamy o rzepaku. I teraz wracam do tematu, czyli Clearfield. Tutaj no te kilka sytuacji, gdzie świetnie ta technologia się może na gospodarstwach sprawdzić. Mała opinia, kiedy bym go nie siał. No i teraz trochę od tej sfery technicznej. Tutaj rzepak będę odchwaszczał klerawisem, kiedy samosiewy rzepaku tego tradycyjnego, czyli w tym momencie ten rzepak chwast będzie miał gdzieś trzy cztery liście. Powinno teraz wszystko tutaj samoczyn-, równo wschodzić, więc nie będzie jakiegoś większego problemu. No na pewno nie można dopuścić do tego, że gdzieś zacznie ten rzepak nam ten właściwy zagłuszać, ale no po prostu trzeba uważać. Tutaj dwie substancje, czyli metazachlor plus chinomerak mamy z Butisanu, czyli i potem ten imazamox. Imazamox substancja, która znajduje się także w innych herbicydach. I tutaj właśnie z tymi innymi, że tak powiem, herbicydami może być problem, bo no, mamy samosiewu, samosiewy rzepaku tradycyjnego, ale też będziemy mieli samosiewy rzepaku Clearfieldowskiego, czyli czym zwalczać Clearfielda po Clearfieldzie. Tutaj troszeczkę nam się zawęża to pole działania, jeśli chodzi o te uprawy następcze.
W zbożach mamy dwa cztery D, mamy diflufenikan, plus tam jeszcze kilka innych substancji. W, bur-, w burakach mamy, jak dobrze pamiętam, metamitron, lenacyl, jeśli chodzi o ziemniaki metrybuzyna, tam też jeszcze jest kilka innych, ale rośliny strączkowe, te moje, że tak powiem, rośliny, które gdzieś tam lubię w ten podozmian wciskać i zawsze się o nich, zazwyczaj się o nich pozytywnie e, wypowiadam. No tam zostaje tylko bentazon i mazamox jest substancją chwastobójczą, która też w roślinach strączkowych jest używana. Jak dobrze pamiętam, jest ona w korumie, czyli odchwaszczanie soi, odchwaszczanie grochu, odchwaszczanie bobiku. No i tutaj może być problem. Dlatego mówię, ten Clearfield jest fajną technologią, ale też żebyśmy gdzieś tam znowu nie przedobrzyli i nie spartolili sobie troszeczkę innych spraw. Ogólnie no trzeba po prostu e, uważać i mieć gdzieś to wypośrodkowane. Ja na tym polu tutaj nie będę prawdopodobnie już potem też siał znowu rzepaku przez cztery pięć lat, e, żeby po prostu, mówię tak, według tej mojej, jakby to powiedzieć, praktyki, żeby ten rzepak był, ale możliwie jak najrzadziej. Więc e, nawet jeśli jakieś samosiewy tutaj e, wystąpią, no to nie powinno być problemu, bo przez te kilka lat większość e, będzie zwalczana, bądź po prostu gdzieś tam większość wyginie. No powinniśmy się starać, żeby te plony zebrać jak najbardziej porządnie, czyli ograniczyć maksymalnie ilość samosiewów, które gdzieś tam mogą nam pozostać po zbiorze. Ale no sami wiecie, że niestety nie zawsze się uda. No i trzeba mieć po prostu szczęście. No tych odmian clearfieldowskich mamy coraz więcej. Kiedyś to była zupełna nowość. Jak dobrze pamiętam, no troszeczkę gorzej na początku plonowały, ale teraz z tym plonowaniem wcale nie jest, nie odbiegają, więc można tutaj działać na różnorakie sposoby. Ogólnie mówię, no z tym rzepakiem trzeba uważać, bo najgorsze, co chyba nas może spotkać, jeśli chodzi o jakieś tam częste uprawy rzepaku, no to kiła. No też mamy kiłoodporne odmiany, ale mówię, czasami lepiej sobie odpuścić jakiś temat, bądź poczekać kilka lat, niż, niż pchać się, że tak powiem, jedno w drugie, bo Każdy kij ma dwa końce. I tutaj na dzisiaj będę, będzie to powoli wszystko. E, jeszcze postaram się nagrać drugi film z drugiego siewu rzepaku, już odmian tradycyjnych. E, tam też taki, myślę, że ciekawszy temat e, mieszanek odmianowych, coraz takiego bardziej częstszego e, tematu też. A, tutaj nie powiedziałem na samym początku, co w ogóle było zrobione, bo dzisiaj tak wyjątkowo sieję zupełnie inaczej, nie dość, że po rzepaku, ale sieję bez zgrabek. Wilgoci jest dość dużo na polu i stwierdziłem, że wystarczy, jeśli samo kółeczko nam ten, to nasiono dociśnie. Tym bardziej, że tych łodyg, tych resztek jest dość dużo. Nie chciałem po prostu jeszcze tam bardziej przygarniać. A tak sobie ten rzepaczek spokojnie wyjdzie. I norma wysiewu to dzisiaj czterdzieści roślin na metr kwadratowy. Odmiany tradycyjne sieje trzydzieści pięć, ale tutaj mówię, to te pięć roślin sobie dołożyłem na wszelki wypadek, żeby gdzieś tam właśnie w jakichś miejscach ewentualnie trudnych, gdzie tych samosiewów tego rzepaku tradycyjnego będzie więcej, żeby po prostu pozostałe rośliny ewentualnie nadrobiły. A tak, to na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny, ale dajcie też w komentarzach, co sądzicie o Clearfieldzie, czy u siebie uprawialiście odmiany clearfieldowskie i jak to u was powychodziło.